Słuchaj tego. Canon R10 to podobno najlepszy aparat dla początkujących vlogerów i fotografów w 2025 roku. Ale czy naprawdę warto go kupić teraz? Canon R10 miał premierę w 2022 roku i od początku był reklamowany jako lekki, szybki i pełen technologii z droższych modeli. To bezlusterkowiec z matrycą APS-C, który potrafi nagrywać 4K bez cropa, a zdjęcia strzela z szybkością nawet 15 klatek na sekundę. W praktyce to aparat, który daje ci ten sam autofokus, co w profesjonalnym R7, ale w dużo mniejszym i tańszym opakowaniu. Idealny, jeśli chcesz zacząć robić eventy, vlogi, motoryzację albo po prostu uczyć się światła i kadru. Trzy plusy. Autofokus działa genialnie, wykrywa oczy, zwierzęta i pojazdy. Nagrywanie w 4K bez cropa. Jak na ten segment to rarytas. Lekkość i ergonomia. Możesz go mieć zawsze ze sobą. Trzy minusy. Brak stabilizacji matrycy. Przy filmach z ręki może być trudno. Niewielka bateria. Potrafi paść szybciej, niż się spodziewasz. Brak drugiego slotu na kartę SD. Trochę ryzykowne przy dłuższych sesjach. Czy kupiłbym go w 2025 roku? Tak. Jeśli szukasz nowoczesnego, szybkiego i uniwersalnego bezlusterkowca w rozsądnej cenie, Canon R10 dalej ma dużo sensu. Ale jeśli planujesz robić więcej filmów niż zdjęć, lepiej dołożyć do R7 lub czegoś ze stabilizacją.